dziewiątego kwietnia, wtorek. Noc spędziliśmy wygodniej niż w dawnych wagonach bydlęcych. Było nieco więcej miejsca i nie trzęsło tak okropnie. Dziś pogoda całkiem zimowa. Śnieg sypie, pochmurno. Na polach śniegu jak w styczniu. Nie można zorientować się, w którym jedziemy kierunku. W nocy jechaliśmy bardzo mało. Obecnie minęliśmy większą stację Spaś Demenskoje. Takiej stacji w drodze do Smoleńska na mapie nie widziałem. Obawiam się, że jedziemy na północ lub północny wschód, sądząc po pogodzie. Wczoraj rano dali porcję chleba i cukru, a w wagonie zimnej, przygotowanej wody. Teraz zbliża się południe, a nic nowego do jedzenia nie dają. Obejście się także ordynarne. Na nic nie pozwalają. Wyjść do ustępu można wtedy, kiedy konwojentom podoba się. Nie pomagają ani prośby, ani krzyki. Trochę wspomnień ze skitu. Najlepszymi towarzyszami niedoli byli nauczyciel Sucharski z Białostockiego i Szafrański, buchalter z zespołem. Tworzyliśmy coś w rodzaju triumwiratu w bloku majorowskim. Na odjezdnym podarowałem Szafrańskiemu swój sweter wojskowy. Chciał go kupić i nawet dawał pięćdziesiąt rubli i zegarek, ale nie wziąłem. Może będę tego żałował. Dałem mu, choć mi ciężko było, kierując się litością nad zmarzluchem. Przed wyjazdem ze skitu mieliśmy nieoficjalny koncert chóru. Moje prace rzeźbiarskie zjednały mi wielu entuzjastów. Byłem zmuszony zrobić dwie płaskorzeźby majorowi Gołąbiowi, krzyż dla rotmistrza Descherta, pudełko na tytoń i najwięcej jednak zachwytu budziły moje szachy. A byłem o nie w strachu, bo puszczono pogłoskę, że przy rewizji zabierają wszystkie wyroby z drzewa. Na szczęście okazało się to tylko plotką. Nóż jednak zabrali. Jest godzina czternasta trzydzieści. Zajeżdżamy do Smoleńska. Na razie stoimy na dworcu towarowym. Jest to wieczór. Minęliśmy Smoleńsk, dojechaliśmy do stacji Gniezdowo. Wygląda tak, jakbyśmy mieli tu wysiadać, bo kręci się wielu wojskowych. W każdym razie dotychczas nie dali nam nic dosłownie do jedzenia. Od wczorajszego śniadania żyjemy porcją chleba i skromną dawką wody. Stanisław Swianiewicz, ekonomista, profesor Uniwersytetu Wileńskiego.